Dzień dobry, witam serdecznie. Na wstępie chciałem powiedzieć, że filmy, które wczoraj dodałem, zostały pousuwane, pozgłaszane do YouTube'a przez Ewelinkę. Słuchaj, Ewelinka, gdybyś nie miała nic na sumieniu, to byś tego nie zgłaszała, że dodaję całą prawdę na twój temat. Jak zablokują mi to konto, to ja się nie przejmuję. Będę dodawał inne filmiki, będę wysyłał ludziom filmiki tak samo. Na RedTube zastanawiam się, czy nie wrzucić i nie podać linku. Do tego dodam, że jestem bardzo wpływową osobą, dobrze wiesz o tym. Jakub Mich nie nagra ci już żadnego teledysku. W Warszawie jesteś spalona. Podzwoniłem tu i tam. Także zapierdol w nosa, trzęś się jak galareta. No i co? Matka dwójki dzieci, szpagatowa inteligencja. Pruje się za kasę. Bardzo fajny przykład, aby mieć na teledyski. Jakub Mich z tobą już nie nakręci żadnego teledysku. Każdy macie głęboko kurwa gdzieś. Będę nadal dodawał filmiki na twój temat i wysyłał, tak jak powiedziałem. Do tego dodam jeszcze, twój były partner wyremontował ci mieszkanie. Mieszkanie, dom. Siedział przez ciebie trzy miesiące, a za co? Za to, że go kurwa na psiarnię zgłosiłaś, że niby cię gwałci. Jako mógł cię kurwa gwałcić? Jak to są pomówienia? A po drugie, pizda nie mydło nie wymydli się. Takie jest twoje kurwa założenie. Sama mi to powiedziałaś, gdy byłaś u mnie w domu. Pizda nie mydło nie, wymyśl, nie wymydli się. Robisz to z przyjemności, robisz to dla kasy. Auto ci spalili, zaraz dodam zdjęcia i później wrzucam następne filmiki prawdziwe. I tyle. Pozdrawiam wszystkich.